Gdzie teraz jedziemy?
No do Gdańska na przeróbkę, na Siennicką, tam się znajduje klub Knockout Gym.
To co my tam będziemy robić?
Mocno, mocno trenować.
Siemanko, mordo.
Pojechałbyś jeszcze raz z nami na obóz?
Pewnie, że tak.
Jak było?
Zajebiście, polecam wszystkim.
A tutaj klub, do którego teraz właśnie wchodzimy, jaki masz stosunek?
Bardzo dobry, też serdecznie polecam, długo to przetrenowałem.
A teraz gdzie trenujesz cały czas?
Forfeit na hełmie.
A, a kto tam cię prowadzi?
Wasyl.
Wasyl, pozdrawiamy ciebie, też odwiedzimy. Słuchajcie, znajdujemy się w klubie Knockout Gym Trójmiasto. Przyjechałem sprawdzić, jak sprawują się chłopaki po obozie, czy dalej trenują. Przy okazji oceniamy kluby, w których trenują, sprawdzamy jakość treningu. Mam nadzieję, że będziecie oglądali nasz kanał, a teraz piątka i wbijamy na trening.
M T C, współczesna armia. A, C, M T C, M T C.
Jak do Bangkoku, stolicy Tajlandii, chodź mi posłuchaj naszej naszej motywacji. Tak już od wylotu, ekipa jest pijana, chcemy tu trenować od samego rana. Jak dla ciebie wszystko, forma jest ci dana. Ja tam mordo w klinczu, łokcie i kolana. Poprawić już szlifuj, pod okiem taja. To jest nasi prawa, dla mnie ziomek baja. Jestem tutaj z tobą, problemów tu nie ma. Pasjonatów raj i to nie jest ściema. Blask neonów nocą i ta atmosfera. Czasem przyciskamy do samego zera. Ziomek tu się nie ma, jesteś razem z nami. Tu działamy wspólnie, przecież nie jesteście sami. M T C podoba, to puść ją mordo w miasto.
W życiu ważna jest pasja.
Na mnie wrażenie już klub zrobił naprawdę dobre, fajnie wyposażony, fajny sprzęt. Widać, że trenerzy dają tutaj naprawdę serce, więc ja już z tej strony mogę polecić. Rafał, co ci się stało?
Pasja, ważna jest pasja. Wtedy nie masz nic. Determinacja jest ważna. Jeśli chcesz wejść na sam szczyt, liczy się praca, która nauczy cię, jak żyć.
Jakbyś miał ocenić ten klub tak w skali od jednego do dziesięciu, ile byś dał?
dziesięć.
Czyli jaki klub następny w Trójmieście mam odwiedzić?
Forfeit.
Systematyczność popłaca, dążyć do tego, by zostać kimś.
Nieraz jest ciężko i nieraz się nie chce. Cel przyświęca środki, to walczę. Wytrwałość, cierpliwość, dyscyplina, motywacja. A gdy diabeł cię namawia z góry, ciach, negocjacja. Nieważne co trenuję.